Potrzeba drewna.
Mój łuk będzie ci służył.
Już nas tu nie ma.
Wracamy do domu.
Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Tak. Ruszać się, psy. Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
My są pałkarze. Tak jest, szefie. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Przecież oni są tchórzem podszyci. Czego? Chłopaki, rozdepczemy ich.
Tak jest, szef.
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak. Już są martwi. My są przecież oni są chłopaki, rozdepczemy ich na Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Przecież czego ci trzeba? Potrzebujesz czego?
Tak jest, szef. Tak.
Jesteśmy atakowani.
Nadchodzimy. Ruszać. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruchy, ruchy! Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy!
Lord jest atakowany.
Nadchodzimy. Czego? Tak jest, szef. Tak. Ruszać się, psy. My są pałkarze. Ruchy, ruchy! Czego ci trzeba? Nadchodzimy. Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Tak jest, szef. Tak. My są pałkarze.
To pogrom.
Czego ci trzeba?
Wiadomość od wieprza.
Ja, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, sir.
Czego? Co, tak daleko? Tak jest, nawet się nie zorientują, że już są martwi. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy! Czego? Przecież oni są tchórzem. Tak jest, szef. Chłopaki, rozdepczemy ich na miazgę. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Tak jest, szefie. Czego? Co, tak daleko?
Wiadomość od wieprza.
Nie, świnka nie umrze. Nie, nie, nie. Nie, nie, nie.
Tak jest, szefie. Nadchodzimy. Tak. Ruszać się, psy.
Zwycięstwo!